Kreatywności w miejscu pracy sprzyjają różne czynniki. Ja wierzę szczerze, że to nie jest coś, z czym my się rodzimy, ale tak naprawdę czego możemy się nauczyć poprzez różne środowisko, w którym jesteśmy, poprzez narzędzia, których używamy i też ludzi, którymi się otaczamy. Więc ta praca i środowisko pracy może na wiele sposobów tak naprawdę wpłynąć na pracownika poprzez kulturę, poprzez tą otwartość na pomysły, poprzez otwartość na testowanie, na popełnianie błędów. Każdy z nas tak naprawdę jest kreatywny, tylko bardzo często nie zdajemy sobie z tego sprawy, że ta kreatywność trochę maleje z naszym wiekiem, bo wokół nas pojawiają się różne czynniki, ludzie, opinie, także boimy się tego, kto jak nas będzie postrzegał, a niezwykle istotne jest to, żeby się wyzbyć tej oceny, żeby otworzyć się na to, że czasami te nieoczywiste nasze pomysły, nieoczywiste spojrzenie na to, co się dzieje wokół nas i w jaki sposób możemy działać, potrafi nas doprowadzić do naprawdę fajnych, ciekawych projektów, pomysłów i produktów koniec końców, których chcemy stworzyć jak najwięcej, żeby móc się rozwijać.
Kreatywność jest potrzebna moim zdaniem w życiu. Jak mam być szczery, dla mnie to jest zawsze taki chaos, ale jest to magia. Wydaje mi się, że kreatywność, biorąc pod uwagę w ogóle cały aspekt ewolucyjny, jest z nami od zarania dziejów. Zresztą to jest generalnie śmieszny taki cykl. W tym momencie mam wrażenie, że ludzie są troszkę przerażeni AI, a tak naprawdę ja to postrzegam jako jakieś opportunity, w sensie, że no trzeba wskoczyć na ten wagon i po prostu czerpać. Kreatywność jest między innymi paliwem do tego, aby się móc adaptować w tym bardzo dynamicznym, zwłaszcza teraz rozwijającym się świecie. Uważam, że kreatywności absolutnie można się nauczyć. Jest to umiejętność jak każda inna. Oczywiście nie każdy pewnie jest w stanie się nauczyć kreatywności, tak jak ja nie jestem w stanie nauczyć się, nie wiem, prowadzić Formułę 1. Natomiast uważam, że tak, jest to umiejętność jak każda inna, która wymaga odpowiedniego podejścia, jest dość złożona. Trzeba jakby umieć się ukierunkować, trzeba wiedzieć, jak ze sobą pracować, ze swoją głową.
Ten boom, który widzimy w ostatnich dniach, miesiącach, rzeczywiście redefiniuje i być może w dużym stopniu zredefiniuje kreatywność. Nagle okazuje się, że będziemy w stanie produkować bardzo dużo kontentu poprzez sztuczną inteligencję i faktycznie ta kreatywność w tej warstwie będzie bardzo wzmożona. Ja natomiast upatruję w AI czegoś innego, jeżeli chodzi o osoby kreatywne. Kreatywność tak naprawdę dużo kosztuje. Dużo kosztuje energii przede wszystkim. Bardzo często dochodzimy do procesu kreatywnego długo, często zaniedbując albo być może pomijając inne aspekty życia. I może się nagle okazać, że osoby kreatywne będą w stanie załatwiać bardzo dużo prozaicznych rzeczy dzięki AI, w ten sposób poświęcając jeszcze więcej czasu na kreatywność, więc chociażby z tego powodu uważam, że AI w bardzo dużym stopniu pomoże kreatywności.